Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku Poczta Polska przejęła dane obywateli i obywatelek z rejestru PESEL, by zorganizować wybory kopertowe, które nigdy się nie odbyły. Miał to być precedens w skali kraju, w szalejącej pandemii, przy lockdownie, przy ograni- ograniczeniach dotyczących przemieszczania się. Rząd organizował wybory bez ryzyka zakażenia, bez trybu, byle tylko nie przekładać terminu. Tak zwana ustawa kopertowa, która dawała podstawę do przeprowadzenia wyborów, do głosowania korespondencyjnego, weszła w życie zbyt późno. Mleko już się rozlało. Od szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od momentu podpisania decyzji o wyborach przez premiera Morawieckiego do dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, jedyną uprawnioną jednostką, organem do organizowania i przygotowania wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej była Państwowa Komisja Wyborcza. Organizowanie i przygotowywanie wyborów na podstawie decyzji administracyjnej nie powinno mieć miejsca i było podsta- pozbawione podstaw prawnych. I jasne jest, że premier Morawiecki, który szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku wydał polecenie Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, by drukowała karty wyborcze, potem Poczcie Polskiej, by je dostarczyła, złamał prawo. Że minister Sasin, który przygotował tę decyzję, złamał prawo. Co więcej, ustawa kopertowa była jeszcze procedowana w Senacie. Proces legislacyjny był nieukończony, gdy Poczta Polska zażądała od samorządów danych ze spisu wyborców. Panie Morawiecki, panie Sasin, dziś nie macie odwagi być na tej sali, bo wiecie, że wasza bezkarność się kończy. Obiecaliśmy, że będzie koniec bezkarności, koniec afer PiSu, że was rozliczymy i ta komisja śledcza jest pierwszym krokiem ku temu, bo chcemy Polski sprawiedliwej, a nie bezkarnych polityków Zjednoczonej Prawicy.
Dziękuję bardzo.